Co można znaleźć w szmateksie za dziewięć dziewięćdziesiąt? Czy opłaca się iść na te totalne wyprzedaże? Czy cokolwiek zostaje w tych second handach za te niewielkie pieniążki? I co najważniejsze, kiedy wybierać się do takich szmateksów, żeby trafić najlepszą cenę i najlepsze produkty? Wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego odcinka. Zaczynamy! Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i na swoim YouTubie zapraszam Cię i zachęcam do polubienia zakupów z drugiej ręki. Ja kocham zakupy w second handach. dziewięćdziesiąt procent mojej garderoby to perełki, którymi dzielę się z Wami zarówno tutaj na moim kanale, jak na YouTubie, jak i na moim Vinted, gdzie powiedzmy połowę tych rzeczy możecie później, e, ode mnie odkupić i wejść w posiadanie wyjątkowych perełek. Zaczynamy dzisiejszy super odcinek. Pokażę Wam mega perełki za dziewięć dziewięćdziesiąt, które udało mi się upolować w przeciągu ostatnich dwóch tygodni. W ostatnim odcinku zabrałam Was ze sobą na zakupy do Szmateksu i pokazałam na bieżąco, tam o danej godzinie, bo to była bodajże godzina czternasta, jeśli dobrze pamiętam, co można było znaleźć jeszcze na wieszakach. Natomiast nie pokazałam Wam do końca, co brałam ze sobą. Napomknęłam tylko co nieco o spódnicy, którą dziś też oczywiście Wam pokażę. Udało się kupić kilka perełek, zarówno dla mnie, jak i dla mojego Łukasza, także nie mogę się doczekać, aż Wam je pokażę. Dzisiaj staram się mówić powoli, <laughs> ponieważ kilka osób zwróciło mi uwagę, że mówię bardzo szybko i wolelibyście, żebym mówiła troszeczkę wolniej. Także staram się jak mogę. Zaczynamy od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz, kto zgadnie, co to będzie? Czy to będzie kamizelka? Tak, oczywiście. Kamizelki u mnie królują, a to przede wszystkim ze względu na fakt, że w swojej kolekcji posiadam mnóstwo białych koszul, które lubię stylizować na różne sposoby, a kamizelki dają, em, taką możliwość. Na dziale bawarskim, w je-, sieciówkowym second handzie znalazłam tą kamizelkę, która jest w granatowym kolorze, wykończona haftem w kwiatuchę. Nie było co prawda w zestawie rzemyka, którym można było przewiązać, e, tę kamizelkę, więc rzemyk musiałam, e, wziąć osobno, ale zobaczcie na tą konstrukcję. Bardzo chciałabym zwrócić uwagę na ciekawą konstrukcję tej kamizelki, tego a la gorseciku, bo mamy wiązanie. A ma fajne rękawy z takimi a la pagonami. Mamy też go mocno, go, ją, kamizelkę, mocno taliowaną, z taką a la baskinką, ale ta baskinka nie jest z jednego elementu, tylko jest to kilka osobnych takich a la rąbów, więc bardzo przykuła moją uwagę ta kamizelka. Super do wystylizowania do wcześniej wspomnianej białej koszuli, ale można też pobawić się w połączenie z sukienką, albo można ubrać tą bluzkę sotę, e, bez niczego, potraktować ją jako top.
w połączeniu ze spódnicą. Może to fajnie wyjść ze spodniami, możliwości jest dużo, za to kocham kamizelki. Przypominam, cena wszystkich produktów to dziewięć dziewięćdziesiąt za sztukę. A zaczęliśmy bardzo łagodnie, najlepsze sztosy będą na koniec. Przechodzimy do następnej rzeczy. Mówiłam Wam o spódnicy, którą, o której tylko napomknęłam podczas mojego podsumowania z samochodu w ostatnim odcinku, a dziś chciałabym ją zaprezentować, chciałabym ją Wam zaprezentować w całej okazałości. Jest to spódnica oryginalna marka H i M w czarno-białe pasy. Ona jest szalenie rozłożysta, jak widzicie, jest z całego koła uszyta w paski, oczywiście w czarno-białe paski. Bardzo fajnie jest wykończona talia, jak widzicie, ona nie jest na prosto cięta, tylko jest w sposób taki, się pojawia taki jakby dekolt V, więc fajnie, bo to wysmukla dodatkowo talię, jest zapinana na zamek, cena oczywiście dziewięć dziewięćdziesiąt. I ja nie jestem osobą, która nosi często spódnicę. Spódnica to taka moja pięta achillesowa, bardziej wolę stylizować spodnie, a jeśli już spódnicę stylizuję, to najczęściej z marynarką. I tak było też i tym razem. Wzięłam tą spódnicę przede wszystkim ze względu na fakt, że jesienią na Halloween szukałam kostiumu Beetlejuice'a, mojej ulubionej postaci z filmu Tima Burtona Sok z Żuka, i kupiłam świetną marynarkę, którą zresztą przygotowałam tutaj z boku, żeby Wam pokazać. I ta marynarka jest też właśnie w czarno-białe pasy. Jak zobaczyłam tą spódnicę, od razu w wyobra- głowie, oczyma wyobraźni zobaczyłam fajny zestaw w połączeniu właśnie z tą marynarką i wystylizowałam to w ten sposób i bardzo mi się to podoba. Nie tylko na Halloween, ale także na co dzień zdecydowanie. Fajna jest ta spódnica o tyle, że jest też w kolorach klasycznych, biało-czarnych, więc można ją połączyć chociażby z czarnym golfem. Można ją połączyć z czarną kamizelką i białą koszulą. Można narzucić czarną marynarkę. Jest sporo możliwości, mam kilkadziesiąt pomysłów na nią. Nie mogę się doczekać, aż pokażę Wam więcej stylizacji na moim TikToku albo na moim Instagramie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zaobserwujcie mnie tam. Wszystkie linki znajdziecie na dole. Nick mam wszędzie ten sam, Konstylencja, więc tak łatwo mnie też wyszukacie w Google. Ok, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Wspomniałam już o białej koszuli, którą kocham i mam ich w swojej kolekcji bardzo dużo. Tak a propos, mam na sobie też koszulę w grochy, której w życiu nie widzieliście, założę się, ponieważ mam ją ubraną na sobie drugi raz w życiu. Na moim TikToku prowadzę teraz taką dodatkową serię. Stylizuję coś, czego nigdy nie ubieram. Mam tą koszulę trzy lata i to aż niesamowite, że mam ją ubraną dopiero drugi raz w życiu. Nieważne, <laughs> przechodzimy do białych koszul. Z racji tego, że jest już ich sporo w mojej garderobie, zazwyczaj staram się znaleźć albo bardzo dobry skład, albo oryginalną formę. I ponownie za dziewięć dziewięćdziesiąt na totalnej wyprzedaży w second handzie sieciówkowym znalazłam koszulę. Na wieszaku nie będzie jej tak dobrze widać, ale zaraz Wam pokażę ją w stylizacji. Koszulę, która dół ma gorsetowy, taki marszczony, zapinany na haftkę, natomiast dekolt jest, dekolt jest nieregularny i ma falbany, więc jest ultra ciekawa, sto procent bawełna, na co też lubię zwracać uwagę. Ona sama w sobie już jest tak wyjątkowa, że wystarczy zwykła czarna spódnica albo spodnie i stylizacja jest gotowa z czerwonymi ustami, albo z jakimiś dużymi kolczykami, albo klipsami, albo z kapeluszem. Mega, bardzo się lubuję teraz w stylizacjach biało-czarnych. Cały styczeń praktycznie w moim TikToku stylizowałam biało-czarne stylówki, w tym się czuję znakomicie, uwielbiam dodawać akcenty kolorystyczne, tak jak teraz robię w lutym, dodaję czerwień, bo luty to miesiąc oczywiście miłości. dziewięć dziewięćdziesiąt. Mam jeszcze jedną koszulę. Kolejnej koszuli nie miałam okazji jeszcze stylizować. Raczej zakupiłam ją z myślą o lecie, ewentualnie o jakimś cosplayu. Jest to koszula lniana, taka dość oversize'owa z wiązaniem, totalnie minimalistyczna. Bardzo mi się kojarzy z klimatem wikingów albo z klimatem średniowiecznym, więc mega będzie fajnie ją wykorzystać do jakiegoś cosplayu. Ale także na co dzień, tak jak mówię, latem, czy do białych spodni, czy połączyć z jakimś czarnym gorsetem, nawet teraz wiosną, wiosna się już zbliża, więc połączyć ją może z czarnym gorsetem albo z jakimś kolorowym, kwiecistym gorsetem, do tego spodnie i też może wyjść z tego coś naprawdę bardzo fajnego. Takie basiki w szafie są bardzo ważne. Często powtarzam to swoim klientkom jako stylistka, że basic to jest, jak sama nazwa wskazuje, baza każdej stylizacji. Bierzemy białą koszulę i już tworzy się w głowie piętnaście możliwości jej noszenia. A jeśli mamy przykładowo sukienkę w kwiaty, to tych możliwości już jest troszeczkę mniej, bo ograniczamy się kolorem, ograniczamy się rozmiarem wzoru, ograniczamy się fasonem, więc możemy tylko się bawić dodatkami, ewentualnie jakimiś gorsetami w jednym kolorze, a biała koszula, bardzo prosta, pozwala na wszystko, na wszystkie kolory, na wszystkie wzory, na tworzenie różnych fasonów przy jej użyciu. Także jest to bardzo ważne, żeby mieć coś takiego w swojej garderobie. Ok, przechodzimy do następnej perełki. Podczas moich odwiedzin w szmateksach, jak się domyślacie, są one dość częste. Bardzo często myślę także o moich znajomych czy o Was. I jest to kolejny przykład świetnego zakupu, pięknej rzeczy, która no niestety na mnie nie pasuje, bo jest za mała. Jest to sukienka, która prawdopod-, prawdopodobnie wyląduje w rękach mojej koleżanki, a jeśli nie, to oczywiście na Vinted. Jest to sukienka vintage z kołnierzykiem w drobniuteńką pepitkę. Zobaczcie, w zestawie był jeszcze pasek bordowy, który me-, o, nie pokazuję za ładnie już. O, który mega podkreśli linię talii, jest mega rozkloszowana, jak z lat pięćdziesiątych. Świetna jakościowo, jeśli chodzi o materiał. Co prawda była ciutkę uszkodzona przy zamku, ale dla mnie to osobiście nie problem, ponieważ jak już wiecie, ja z wykształcenia jestem projektantem ubioru, także szyć Konstancja potrafi i coś może naprawić albo przeszyć.
Come on! dziewięć dziewięćdziesiąt za takie cudo? No mega, spokojnie jesienią mogłabym wyjść w takiej sukience na wesele, do teatru, do kina za dziewięć dziewięćdziesiąt. Mega, przechodzimy do następnej perełki. Co prawda na Śląsku w tym roku pogoda nie dopisała, jeśli chodzi o śnieg. Był przez tydzień chyba mocne opady śniegu, kiedy my byliśmy akurat w Londynie. Teraz trochę pada śnieg, co mnie ogromnie cieszy, a to dlatego, że tydzień temu w szmateksie za dziewięć dziewięćdziesiąt znalazłam kożuszek. I tych kożuchów pokazywałam Wam naprawdę, naprawdę bardzo dużo w poprzednim odcinku, właśnie kiedy zabrałam Was na te zakupy za dziewięć dziewięćdziesiąt. I słuchajcie, było mnóstwo modeli. Były rewelacyjne modele, ale ile tych kożuszków można mieć? Ja już i tak w swojej kolekcji mam dwa. Jeden właśnie trafił na sprzedaż na Vinted, podmieniłam go z tym, ponieważ ten jest dłuższy. Często mi się to zdarza, więc warto obserwować mój Vinted, bo tak jak mówię, to co pokazuję, czasami po krótkim czasie ląduje na moim Vinted, bo znajduję coś lepszego. Ale come on, dziewięć dziewięćdziesiąt za kożuszek jest tak ultra ciepły, bo chodzę w nim teraz od dwóch dni. Kożuch zapinany na guziki w takim pięknym beżowym kolorze. To jest przód, tutaj tył. Mam idealnie pasujący szalik, mam kilka czapek, które mogę z nim zestawiać. Dzisiaj miałam z fioletową czapką i też to super wyglądało. Ale to jest nic, tym się aż tak nie ekscytuję, bo to dla mnie. Ja się zawsze <laughs> bardziej ekscytuję czymś dla kogoś. Co ja znalazłam dla Łukasza, już Wam pokazuję. Jeśli chodzi o wybory tych kożuchów, to było ich naprawdę bardzo dużo. Były też w połączeniu ze skórą i właśnie to wybrałam dla mojego Łukasza. Jest to kożuch też mega ciepły, ze skórą z przodu, z przodu, jakby z tyłu był inny kolor. <laughs> W sensie zewnętrzna część jest skórzana, brązowa, wewnętrzna to futerko beżowe, dziewięć dziewięćdziesiąt. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo takie kurtki lata temu, jak jeszcze second handów nie było tyle, piętnaście szesnaście lat temu jak zaczynałam, takie kurtki już wtedy kosztowały około dwieście złotych. Teraz podejrzewam, że w, sie-, w sieciówce też taka kurtka spokojnie z trzy, trzy i pół stówy może kosztować w stuprocentowej cenie. Tu dziewięć dziewięćdziesiąt. Jeśli to Cię nie zachęciło do pójścia po raz pierwszy do second handu, albo pójścia po dłuższej przerwie, albo w ogóle kupowania w second handzie, to nie wiem, co możecie przekonać. Come on! <laughs> A jeśli bardzo Was ciekawi, co jeszcze zobaczyłam na tych zakupach za dziewięć dziewięćdziesiąt w sieciówkowym second handzie, to kliknijcie film wyświetlany po mojej lewej stronie. Tu się wyświetla playlista, w którą możecie wejść i zobaczyć wszystkie moje zakupy, zarówno ostatnie, jak i te w przeciągu ostatniego pół roku. I widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Hej!